Dobry wieczór Państwu. Konflikt między Stanami Zjednoczonymi a Niemcami powoli, ale stale zaostrza się. Ostatnio prezydent Trump zapowiedział, że kraje, na terenie których są bazy amerykańskie, będą musiały płacić 150% kosztów ich utrzymania, co dotyczy przede wszystkim Niemców. Jak będzie z Polską, no to zobaczymy. Jak teraz postąpią Niemcy? Czy odmówią płacenia i w związku z tym uwolnią się od kurateli amerykańskiej, czy też dojdzie do jakiegoś porozumienia, to zobaczymy. Ale sytuacja się zaostrza. A jednocześnie, tak jak już Państwu mówiłem, dochodzi do zbliżenia niemiecko-chińskiego. W styczniu tego roku podpisano porozumienie o tym, że banki i towarzystwa ubezpieczeniowe niemieckie będą mogły działać na terenie Chin, a chińskie na terenie Niemiec. Co to oznacza? To znaczy, że w planach jest powołanie we Frankfurcie nad Menem wielkiego centrum finansowego dla całej Europy. Centrum, które będzie oparte o banki niemieckie i chińskie i które oczywiście zastąpi po Brexicie giełdę i centrum finansowe londyńskie. Wejście Chińczyków ze swoimi finansami do Europy znacznie ułatwi działalność biznesu chińskiego. W tej chwili inwestycje chińskie w całej Europie wynoszą jakieś 318 miliardów dolarów. W samych Niemczech operuje 900 firm chińskich, z tego 550 ma swoje oddziały w Hanbao, czyli w Hamburgu. Po stronie niemieckiej jest to 5200 firm, które ma swoje oddziały w Chinach. Przypomnijmy, że jeżeli chodzi o Rosję, to tam operuje 6000 firm niemieckich. Jeżeli chodzi o handel, to w tej chwili obroty między Niemcami a Chinami zajmują pierwsze miejsce w handlu niemieckim. To znaczy te obroty wynoszą około 230 miliardów dolarów rocznie. I Chiny są ważniejszym partnerem niż Stany Zjednoczone. Jeżeli chodzi o opinię publiczną, to 67% Niemców uważa, że należy zacieśnić współpracę z Chinami, a tylko 41%, że ze Stanami Zjednoczonymi. Także tutaj się szykuje nie tylko zbliżenie, ale budowa podstaw współpracy gospodarczej niemiecko-chińskiej, opartej właśnie na działalności banków obu krajów. Bo trzeba pamiętać, że dotychczas było tak, że na terenie Chin towarzystwo ubezpieczeniowe obce nie mogły być, i banki oczywiście, nie mogły być właścicielem 100% kapitału, czyli musiały wchodzić w joint ventures, w spółki z partnerem chińskim. Teraz to się ma zmienić. Jednocześnie 21 marca prezydent Xi Jinping odwiedzi Włochy. I tutaj zwolennikiem współpracy z Włochami jest premier Conte, czyli Partia Pięciu Gwiazd. Chodzi o przystąpienie Włoch do projektu szlaku i pasa jedwabnego i tak naprawdę trzeba wziąć pod uwagę, że w grę wchodzi na przykład Wenecja jako miejsce, gdzie byliby Chińczycy, bo z Wenecji najbliższa droga prowadzi do Rotterdamu. Czyli byłoby to kolejne odgałęzienie szlaku. Ale sprawa nie jest taka prosta, ponieważ wicepremier i minister spraw wewnętrznych Salvini jest przeciwnikiem, jak to określił, przemysłowej kolonizacji Włoch i sprzeciwia się współpracy na dużą skalę z Chinami. No, co powinno teraz obniżyć poziom miłości polskich wschodnich patriotów do Salviniego. Jeżeli chodzi o całą Europę, to Chińczycy już kontrolują 10% wydajności, znaczy w całej Europie Chińczycy kontrolują 10% możliwości przeładunkowych portów. No bo zarządzają albo są właścicielami kilku portów, w tym na przykład zarządzają Pireusem. Tak naprawdę rozprzestrzeniają się na Adriatyku, a z drugiej strony trzeba pamiętać, że zarządzają Hajfą, głównym portem izraelskim. I jeżeli by weszły w porozumienie z Włochami, no to oczywiście ten stopień kontroli chińskiej nad portami europejskimi, zwłaszcza na Morzu Śródziemnym, znacznie wzrośnie. I na tym tle rosnącego znaczenia Chin w Europie i współpracy chińsko-niemieckiej i chińsko-europejskiej należy spojrzeć na politykę Stanów Zjednoczonych i nasz sojusz ze Stanami Zjednoczonymi. Stany Zjednoczone oczywiście się wycofują w tym sensie, że pozostawiają sobie regionalne sojusze, które były gwarancją wpływów amerykańskich. W Europie ma być to sojusz polsko-rumuński, który ma ten plus dla Amerykanów, że oddziela Niemcy od Rosji, Niemcy od Chin. Dla nas jest to również, uważam, korzystne. Ale w tej sytuacji oczywiście powstaje problem, no dobrze, jeżeli Amerykanie chcą, żebyśmy tutaj bronili ich interesów razem z Rumunami, no to dlaczego popierają roszczenia żydowskie, które tak naprawdę osłabiają i niszczą Polskę, a co najważniejsze, budują obóz prorosyjski i proniemiecki w Polsce. Na tym tle W Polsce coraz więcej osób zaczyna się zastanawiać, czy sojusz z Amerykanami jest korzystny i usiłuje nam mówić, że zerwanie tego sojuszu jest dla naszego dobra konieczne. Ja tak nie uważam. Sądzę, jak już mówiłem, że należy Amerykanom uświadomić, że poparcie dla roszczeń żydowskich buduje pozycję Rosji i Niemiec i nas niszczy, ale uświadomić to nie znaczy mówić, tylko uświadamia się czynem oczywiście. I dlatego uważam, że należy kontynuować, czy raczej podjąć na nowo ekshumację w Jedwabnym, co jasno postawiłoby sprawę, że Żydzi nie będą pośrednikami między Polską a Stanami Zjednoczonymi, a my, zachowując sojusz ze Stanami Zjednoczonymi, nie poddamy się dyktatowi przemysłu Holokaustu. Wśród przeciwników sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi jest kilka opcji i teraz chciałbym się im przyjrzeć. No, najbardziej tak bezpośrednio formułuje swoje tezy Grzegorz Braun, który uważa, że Polska powinna ogłosić neutralność, czyli wystąpić z NATO, wygnać wojska okupacyjne, czyli natowskie. I jak ogłosimy neutralność, no to oczywiście nikt, a zwłaszcza Rosja, nam nic nie zrobi, ani Niemcy, no bo przecież będziemy neutralni. Jest to rada całkowicie bezsensowna i skrywa ona po prostu opcję rosyjską. Polska neutralna to jest Polska, która będzie wydana na wpływy wszystkich, nie Ameryki, ale po prostu wszystkich. Z drugiej strony na przykład Ziemkiewicz proponował, tak samo jak Dominika Wielowiejska, żeby udać się z powrotem do Niemiec, czyli jak mówi Dominika Wielowiejska, wyjść z roli wasala USA, a Rafał Ziemkiewicz, żeby zostać w obozie niemieckim, bo to ma nas uchronić. I według Ziemkiewicza ma to nas uchronić przed przemysłem Holokaustu i roszczeniami żydowskimi, a według Wielowiejskiej to ma nam dać szczęśliwość wiekuistą, no bo jak będziemy pod kuratelą Niemiec, to wtedy będzie tutaj już sobie homolobby z Brukseli szalało. Problem w tym, że pozycja wasala, czy też kuratela niemiecka, podporządkowanie się Niemcom, od których i tak jesteśmy zależni, wcale od roszczeń żydowskich nas nie uchroni. Przypominam, że cała akcja opluwania Polski i czynienia z Polski kraju odpowiedzialnego za rozpętanie II wojny światowej, za Holokaust, to jest wynik porozumienia między środowiskami żydowskimi a niemieckimi. Stanisław Michalkiewicz Nie jest tutaj jednoznaczny, bo raz proponuje, żeby wrócić pod kuratelę niemiecką, ponieważ dopóki istnieje sojusz strategiczny niemiecko-rosyjski, to Rosjanie będą respektowali władzę Niemiec w Polsce, co nas ma ratować przed roszczeniami. A ostatnio stwierdził, że przecież kuratela rosyjska, bazy rosyjskie, no, czyli wystąpienie właśnie z NATO, o czym mówił, co jego zdaniem warto rozważyć, by nas ratowało przed roszczeniami żydowskimi. Tylko że jeżeli będziemy tutaj mieli kuratelę rosyjską, to przed żadnymi roszczeniami nas nie uratuje. Ja już pomijam fakt, co oznacza kuratela rosyjska, ale trzeba pamiętać, że dla Rosji ważniejszym od Polski jest Izrael. Tak więc ani kuratela rosyjska, ani kuratela niemiecka nas przed roszczeniami żydowskimi nie ratuje, a dodatkowo jeszcze wprowadza zależność od tych dwóch państw i tak naprawdę całkowitą likwidację możliwości odzyskania pełnej suwerenności przez Polskę. No, okrakiem na barykadzie próbuje siedzieć Andrzej Talaga, który mówi, że nie należy zbyt nachalnie wymachiwać szabelką przy Amerykanach, bo tu trzeba zachować stosunki dobre z Niemcami, co w sytuacji tego konfliktu rosnącego amerykańsko-niemieckiego jest po prostu niemożliwe i skrywa opcję niemiecką. Ostatnio na firmamencie, że tak powiem, geopolityki zajaśniała gwiazda Leszka Sykulskiego. No więc warto się tutaj troszkę nad tą postacią i jego propozycjami zatrzymać. Leszek Sykulski proponuje, by nie występować oficjalnie z NATO, a stosować politykę równej odległości od Chin, Rosji, Niemiec, Brukseli, Stanów Zjednoczonych. No co to oznacza? No jest, moim zdaniem jest to oczywiście skryta opcja rosyjska, ponieważ akurat tak się składa, że jak już wcześniej mówiłem, Niemcy, Rosja, Bruksela i Berlin dążą do utworzenia sojuszu. Więc nie jest tak, że mamy tutaj świat pluralistyczny, mamy po prostu dwa obozy. Te obozy się krystalizują bardzo powoli, ponieważ istnieją wewnętrzne przeciwieństwa. Ale jak Państwo widzieliście, grozi nam, że sojusz niemiecko-rosyjski zostanie uzupełniony o bardzo poważny, może nawet groźniejszy w przyszłości oczywiście, sojusz niemiecko-chiński. No o Brukseli nie mówię, bo to jest instrument w rękach Berlina i upragniony sojusznik homolobby w Polsce. Dlaczego uważam, że propozycja Sykulskiego jest ukrytą opcją rosyjską? No, dlatego, że równa odległość od Stanów Zjednoczonych i obozu rosyjskiego i sojuszników tego obozu tak naprawdę będzie oznaczała, że popadniemy w zależność od tej strony. Nie jesteśmy w stanie utrzymać się w równej odległości po prostu. Zresztą Leszek Sykulski widnieje jako ekspert Stowarzyszenia Bastion Dialogu. Otóż wiceprzewodniczącym Bastionu Dialogu, to jest stowarzyszenie z Krakowa, jest niejaki Paweł Ziemiński. Paweł Ziemiński jest znanym antysemitą, rusofilem, słowianofilem. Jest członkiem prezydium Unii Wszechsłowiańskiej w Moskwie, działaczem takiego klubu wiernych Polsce suwerennej, który oprócz antysemityzmu i dążenia do podporządkowania Polski Rosji pod hasłami oczywiście patriotycznymi, niczego innego nie reprezentuje. Roszczenia żydowskie dają grunt nie tylko do zachwalania nam tutaj opcji rosyjskiej i opcji niemieckiej, ale też są uzupełnione o całą akcję propagandową przeciwko zbrojeniom i modernizacji polskiej armii. Odbywa się ta akcja propagandowa na kilku poziomach. Na pierwszym słyszymy, że Polska nie powinna polegać na obcych bazach, tylko modernizować i rozbudowywać własną armię. Oczywiście rozbudowa własnej armii, modernizacja jest bardzo ważna i powinna być podstawą naszej polityki. Ale Polska jest za słaba, by móc przeciwstawić się sama Rosji. A zatem kto twierdzi, że Polska się sama może przeciwstawić w tej chwili, no to i nie potrzebuje w związku z tym sojusznika amerykańskiego, no to po prostu reprezentuje ukrytą opcję rosyjską. Ale kiedy już ta propaganda o samodzielności i szkodliwości baz amerykańskich, które mają tutaj pilnować żydowskich interesów, zostaje, że tak powiem, zużyta, no to przechodzimy do następnego poziomu. Na tym drugim poziomie słyszymy, że każdy konkretny zakup, który Polska dokonuje, jest zakupem wadliwym. Że nie należy to kupować tylko co innego, nie tu, tylko gdzie indziej. I zawsze każde rozwiązanie okazuje się złe. Oczywiście można dyskutować nad plusami i minusami rozmaitych zakupów, ale nie można dokonać modernizacji armii w ciągu roku, bo nie mamy takich możliwości finansowych, a poza tym produkcja zbrojeniowa też trwa. Tutaj okazuje się, że w ogóle wydawanie pieniędzy na modernizację armii jest niepotrzebne. No bo faktycznie, jeżeli ogłoszenie neutralności przez Polskę miałoby nas uratować, zagwarantować spokój, bezpieczeństwo, no to po co armia, prawda? Żeby jeszcze przekonać słuchacza, że nie należy modernizować naszej armii, no to oczywiście agentura rosyjska posługuje się argumentem, że wszystkie te nasze zakupy są przepłacone, a przepłacone są dlatego, że część tych pieniędzy ma iść na roszczenia żydowskie. Także Polska jest obiektem wojny hybrydowej. Ta wojna hybrydowa toczy się cały czas w internecie. I głównym celem ataku jest sojusz polsko-amerykański i przede wszystkim modernizacja armii polskiej. Tylko że nie jest to robione wprost. No i proszę pamiętać, że oczywiście nie można prowadzić skutecznej propagandy, jeżeli ona nie ma rzeczywistych podstaw. Tak? Więc tutaj podstawy do niepokoju istnieją i dlatego uważam, że przemilczanie spraw roszczeń żydowskich jest oczywiście błędem. Dziękuję Państwu.